Witajcie kochani, zapraszam Was na przegląd do sklepu Pepco i na początek mam dla Was kolejną perełkę z wiosennej kolekcji i tym razem są to okrągłe, plecione kosze, które mają pokrywkę. Do tego są takie trzykolorowe, chociaż mamy tutaj połączenie zielonego i białego. Mamy też dwa rozmiary do wyboru, ten jest akurat mniejszy, kosztuje 20 zł i ma wymiary 18 na 15 cm, ale zaraz pokażę Wam większy, który kosztuje 25 zł i ma wymiary 23 na 18. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was sporo nowości. Do tych okrągłych koszy będę miała dla Was jeszcze jedne, które też są trzykolorowe, ale tym razem mają uchwyty. Będę miała też dla Was nowy dzbanek, kilka nowych dywaników i jeden będzie w kształcie misia. Pojawiło się też sporo nowości na świeczkach i będą dwie egzotyczne i jedna na walentynki, która jest w kształcie róży. A pod koniec filmiku będę miała dla Was pojemniki w kształcie kotka i pandy, więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki. I w tym Pepco również pojawiła się ta zielona osłonka, która ma taki ciekawy kształt, kosztuje 20 zł. Mamy też kolejną nowość na sztucznych kwiatach, tym razem pojawiły się takie gotowe bukiety. Mamy tutaj naprawdę sporo kwiatów, powiem Wam, że nawet ładnie są wykonane. Kosztują 20 zł i powiem Wam, że ja nie jestem fanką takich gotowych sztucznych bukietów, ale ten wygląda naprawdę słodko i idealnie pasowałby do takiego białego ceramicznego wazonika. Dzisiaj będziemy mieli sporo nowych dywaników i pierwszy to jest dywanik miś. No popatrzcie, jak on słodko wygląda. Tam jeden był rozwinięty, więc mogłam Wam pokazać, jak on wygląda po rozłożeniu. No niestety byłam sama, więc musiałam trochę improwizować. Jest bardzo miły w dotyku. Ten dywanik jest okrągły, średnicę mamy tutaj 100 cm i kosztuje 60 zł. Moim zdaniem jest to jeden z fajniejszych dywaników, jakie dotąd mieliśmy dla dzieci, a przypomnę tylko, że do kompletu możecie sobie dokupić poduszkę w kształcie misia, którą Wam ostatnio pokazywałam. A teraz mam dla Was kolejne nowe kosze, które są do kompletu do tych wcześniejszych. Mają dokładnie te same kolory i są wykonane z tego samego materiału, ale tym razem mają całkiem inny kształt, ponieważ nie mamy tutaj pokrywki, ale za to mamy uchwyty i one są w kształcie takiej ala torby. Mamy też dwa rozmiary do wyboru, to jest akurat większy i on ma wymiary 30 na 30 na 28 i kosztuje 40 zł. Natomiast mniejszy kosztuje 30 zł, a wymiary ma 25 na 25 na 20 cm. Takie kosze mieliśmy już dostępne w Pepco, tylko one były z tej wcześniejszej kolekcji i miały dokładnie ten sam kształt, tylko były inne kolory, ponieważ mieliśmy tutaj granatowy, biały i różowy.
A teraz przejdźmy sobie na kuchnię i na początek mam dla Was nowy komplet sztućców, który kosztuje tylko 15 zł. Mamy tutaj 16 sztuk, a w komplecie mamy nóż, widelec, dużą i małą łyżkę. Może nie są jakiejś super jakości, ale wiecie, za 15 zł jak dla mnie ok. Do tego mają taki ładny wzorek. Bardzo mi się spodobał ten dzbanek, który jest szklany, ma uchwyt i do tego taką metalową pokrywkę. Kosztuje 25 zł, pojemność mamy tutaj 1,4 litra. I tutaj w tej pokrywce możecie sobie ustawić albo otwór do nalewania, albo sitko, albo całkowicie zamknąć ten dzbanek i jest to świetna opcja na imprezę do ogrodu, ponieważ możecie zostawić dzbanek na stole i nie bać się, że do niego wejdzie jakaś osa. A teraz kolejne dwa nowe dywany i tym razem są prostokątne. Wymiary mamy tutaj 80 na 120 i kosztują 60 zł. Mamy dwa do wyboru. Ten jest taki jaśniejszy i ten wzorek wygląda, jakby był sprany. Tutaj na etykiecie macie narysowane, jak ten dywan wygląda po rozłożeniu. Natomiast drugi dywan jest ciemniejszy, dzięki czemu ten wzorek jest bardziej widoczny. On również kosztuje 60 zł i też ma te same wymiary, czyli 80 na 120. Oba dywaniki mają taki troszeczkę grubszy włos i są bardzo miłe w dotyku. A teraz, kochani, hit, który wrócił do Pepco i są to materiałowe pojemniki, które mają zamknięcie jak worek. Do wyboru mamy je w kolorze kremowym albo szarym. Kosztują tylko 20 zł, a są naprawdę spore, bo wymiary mamy tutaj 40 na 50 cm. Takie pojemniki idealnie Wam się sprawdzą na zabawki. Możecie sobie go też postawić w łazience i mieć go na brudne ubrania, albo postawić sobie go koło kanapy i mieć taki pojemniczek na koce. A teraz mam dla Was kolejną perełkę na sztucznych kwiatach i tym razem jest to drzewko bonsai, które jest przepięknie wykonane. No ten kolor na żywo wygląda jeszcze lepiej. Do tego mamy tutaj taką ceramiczną, czarną doniczkę, która ma fajne dwa uchwyty. Fajne są też te kamyczki, które są tu przyklejone klejem, dzięki czemu jeszcze bardziej to drzewko wygląda naturalnie. Sporo też nowości pojawiło się na świeczkach i mam dla Was kolejny zapach na tych dużych świeczkach, które są w szklanym opakowaniu. Tym razem mamy świeczkę w kolorze żółtym, a zapach to Exotic. Mi osobiście bardzo się ten zapach podoba, ponieważ jest taki owocowy i bardzo przebija się tutaj mango. Tak jak reszta tych świeczek, one również kosztują 20 zł i powiem Wam, że ten żółty jakoś z tych wszystkich kolorów najbardziej mi się podoba.
Świetna seria, w ogóle mamy tutaj bardzo dużo zapachów, ponieważ ta zielona to jest sosna, czerwona jest o zapachu malin, a ostatnio pojawiła się ta różowa o zapachu kwiatu wiśni. Kochani, w Pepco pojawiła się nowa seria świeczek, która jest w szklanym opakowaniu i do tego mają takie delikatne wzorki. Na razie z tej serii pojawiły się dwie. Ta w tym szarym opakowaniu ma zapach paczuli, kosztują one 20 zł. A na dole mamy jeszcze zieloną, która jest o zapachu exotic, ale tym razem ten zapach jest taki delikatniejszy i bardziej mamy tutaj takie egzotyczne kwiaty. A tutaj ta świeczka, którą Wam ostatnio pokazywałam, która jest w szklanym takim żebrowanym opakowaniu i do tego ma taką złotą pokrywkę, ona kosztuje 20 zł i ma zapach landrynek. A teraz pojawiła się dokładnie taka sama, ale w kolorze żółtym i tym razem mamy zapach wanilii. Kochani, już chciałam iść dalej, a popatrzcie, jaki hit mi się tutaj ukrył. Mamy pierwszą rzecz z walentynkowej kolekcji i jest to świeczka, która jest o zapachu róży i do tego mamy tutaj takie malutkie różyczki, które są też wykonane ze świeczki. No wygląda ślicznie, do tego jest w szklanym opakowaniu i kosztuje tylko 10 zł. To już jest chyba tradycja, że w Pepco pojawia się właśnie taka świeczka z małymi świeczkami na jakąś okazję, ponieważ zaczęło się od jesieni, gdzie mieliśmy świeczkę z małymi dyniami, później było Boże Narodzenie i małe choineczki, a teraz ciekawa jestem, co pojawi się na Wielkanoc. A tutaj kolejna perełka z kolekcji Hello Kitty i tym razem jest to plastikowy pojemnik w kształcie tego kotka. W ogóle bardzo mi się podoba, że ta kokardeczka jest tutaj tak przyczepiona, fajnie to wygląda. Kosztują tylko 20 zł. A tutaj na dole ostał się u mnie jeszcze ostatni dywanik właśnie też z Hello Kitty. Też mamy tutaj ten nadruk tego kotka. Kosztuje 60 zł i on nie jest okrągły, tylko mamy tutaj kształt właśnie tej głowy tego kotka. Wymiary to 76 na 90, więc jest nawet spory i bardzo miły w dotyku. A na koniec jeszcze na dziale kuchennym znalazłam przesłodkie pojemniczki. W cenie tylko 8 zł mamy tutaj zestaw 4 sztuk. Mamy też dwie wersje tych pojemników do wyboru. Mamy rudego kotka albo pandę i bardzo mi się też podoba, że na każdym pojemniku zarówno ten kotek, jak i ta panda mają inną minkę. No i oczywiście każdy pojemniczek jest też innej pojemności. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Kochani, zapraszam Was też na ostatnie przeglądy z Pepco. Ostatnio mieliśmy sporo nowości, na przykład w ostatnim przeglądzie mieliśmy przepiękne szkatułki z nowej kolekcji oraz koszyczek do lodówki.
W Pepco zaczęła się też wyprzedaż i mamy przecenione zasłony na 17 zł. Znalazłam też gadżet do kuchni za 2,50, więc jeśli nie widzieliście tego przeglądu, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam cudownej niedzieli, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.